To będzie krótka recenzja z racji tego, że ostatnio nagrywałem o uchwytach, więc nie ma sensu tutaj duplikować rzeczy. Ten uchwyt na Temu stoi w okolicach między 70 a 80 zł. AliExpress jest nieznacznie droższy. No tak, w skrócie to jest nic innego jak podróba uchwytu Rogue'a. To jest w podobny sposób zrobiona. Długość tulei to jest 10 cm. Długość tych uchwytów to jest około 140 mm, średnica to jest 32 mm. To jest akurat plus, że one są grubsze. Natomiast tak, wadą jest na pewno ten rozstaw, chociaż no nie do końca jest to wada, to jest bardziej preferencja, ale według mnie niepotrzebnie są kalkowane wymiary z uchwytów wąskich, równoległych do wyciągu. O ile uchwyt do wyciągu to możemy używać zarówno w pionie, jak i w poziomie, o tyle te uchwyty, no to one są przeznaczone głównie do wiosłowania w poziomie. W pionie nikt tego nie będzie używał, a w poziomie zdecydowanie lepiej się sprawdzają szersze rozstawy. Tutaj by się przydało, żeby ten uchwyt na przykład się pojawił w kilku wersjach. Według mnie minimum to jest 20 cm, żeby mieć taki fajny komfort, a osobiście to nawet 25 cm preferuję i 30 by była, to też bym nie narzekał. Może się kiedyś pojawią wersje z szerszym rozstawem. Uchwyt ma śrubę tutaj dociskową, natomiast nie polecam używania, bo jej gwint może niszczyć powłokę na rękawie. Można na przykład zdjąć ten plastik i przesunąć tak, żeby to skrzydełko, które tu jest wewnątrz, weszło na śrubę i wtedy śruba będzie napierać na ten plastik i dociskać gryf bez ryzyka uszkodzenia. Natomiast sama ta wkładka, ona na tyle silnie siedzi na gryfie, że nie ma kompletnie potrzeby używania tutaj jakiegoś dodatkowego docisku. Ta konstrukcja ma zamkniętą ramę, więc są dwa punkty podparcia dla spawu, co za tym idzie, pomimo tego, że tu jest blacha tylko 4 mm, to całość jest mega sztywna, mega stabilna. Nie ma możliwości, żeby to zaczęło pracować nawet na dużych ciężarach. No, biorąc pod uwagę, że uchwyt Rogue'a kosztuje prawie 100 dolarów, a ten 70-80 zł, żeby było śmieszniej, no to on jest, wychodzi na to, że jest lepiej wykonany. Jest estetyczniejszy, plus ta wkładka, która ewidentnie się przydaje. Wygląda zwyczajnie estetyczniej, ponieważ nie ma tutaj spawów od zewnętrznej strony, one są tylko od wewnątrz. Jak ktoś nie ma takiego uchwytu albo na przykład używa uchwytu od wyciągu, tam kombinując, zaczepiając o kołnierz, no to lepiej zrobi, jak sobie taki gotowy kupi i przestanie kombinować. Przy tej cenie, no to wydaje mi się, że raczej każdego będzie stać, żeby to kupić. To jest w zasadzie cena materiału.